te chodzi i zdech. O czym my mówimy? <śmiech> <śmiech> Idę, idę, żeby nie przeszkadzać, tak? Coś takiego było, no? Żeś mnie na obiad zaprosił. Odchodzę, żeby nie przeszkadzać. Śmierć mnie nie udała, albo jego. Szczególnie to ja. Przed czym? To takie, o co zawsze mnie dręczyło? Ja, jak pomyliłam też Zali go naszemu, a już pamiętam, przyjemność, pamiętam, przyjemność. Pamięta przyjemność? Cóż to za pamięć, ludzkość! A chce dobrodziejce rączki <śmiech> A <śmiech> <śmiech> e, Jak to zrobić, żebyś ty to śpiewał? Co to znaczy? Że, że głodny? No. Czekaj. 说。<laughs> <laughs>